Cześć, witam na swoim kanale. Był film o selerze, tak więc musi być też również film o porze. Jak widzicie, u mnie por wygląda tak. Pomimo gęstego nasadzenia dość ładnie rośnie. Nie można narzekać. I powiem Wam kilka słów, jak wygląda uprawa. Ogólnie proces siewu, sadzenia widzieliście na filmach. I jak teraz zadbać we wrześniu o por. Ogólnie por jest warzywem dość łatwym w uprawie. Mój błąd, od razu mówię, za gęsto są posadzone, no ale to już mówiłem na przykładzie selera, że nie miałem miejsca w tym roku, żeby je rozsadzić na większą odległość, no ale nawet w takiej ciasnocie dość dobrze rosną, dość dobrze sobie radzą. Jak teraz o nie dbać, jak je pielęgnować? Ogólnie teraz dla pora najważniejsza jest woda, ponieważ jest bardzo sucho. Por potrzebuje wodę i potrzebuje składników odżywczych. Możecie zastosować teraz nawozy. Najlepszy byłby obornik granulowany i jeśli byście stosowali obornik granulowany, <clears throat> tak jak ja za chwilę będę stosował, to ogólnie spójrzcie, tu już kilka zostało wyrwanych. Tak wygląda na razie cały. Tu zasypiemy. Dlaczego obornik granulowany i najlepiej rozpuszczony w wodzie? Robimy teraz tutaj po środku taką rowek. Spójrzcie, tu jest poprzerastane korzeniami. W ten rowek wlewamy rozrobiony obornik granulowany i zasypujemy go ziemią. Dlaczego tak? Po pierwsze, w ten sposób nie dopuszczamy, że wszystkie składniki, które są w tym oborniku, wyparują do atmosfery. Po drugie, przez to przysypanie zatrzymamy te składniki odżywcze, ale jednocześnie nie pozwolimy temu całemu nawozowi, który podamy, zaschnąć na powierzchni gleby. Jak widzicie, ja podlewałem wczoraj por. Dziś go nie będę podlewał. Ta ziemia nie jest jakaś bardzo, bardzo sucha, ale jest dość, na wierzchu zrobiła się dość gruba skorupa i dlatego jeśli byście polali teraz Rozrobiony obornik po wierzchu, cały ten nawóz nie zostałby Wam tu, gdzie chcecie, tylko spłynął tam na początek. Dlatego ja to właśnie zrobię. Podam teraz nawóz. Może to być obornik kurzy, obornik bydlęcy, może to być obornik koński. Ważne, żeby teraz por dostał dawkę pokarmu, którą on wykorzysta na wzrost. Niektórzy, żeby zwiększyć plon poru, <clears throat> obsypują go wyżej. W przeciwieństwie tak jak do selera, gdzie sadzimy go płytko, niektórzy biorą i obsypują por wyżej, żeby ta biała część rośliny była jak najdłuższa, bo wiadomo, por ogólnie wykorzystujemy mniej więcej dotąd, to zjadamy, a resztę te liście są, no nie powiem, że marnowane, tylko po prostu wyrzucane, czy to na kompost, czy gdzie indziej. I w tak łatwy sposób można zwiększyć plon pora. Tak więc, nie przedłużając, mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji, do komentowania, do lajkowania i do oglądania innych filmów. Na razie, cześć.